Czy zdarza się wam zastanawiać czasem, co było przed nami na tym świecie? Co bądź kto funkcjonował te eony temu w tym miejscu? Badania archeologów dawały nam przez lata obraz tego, co mogło się dziać setki lat temu, a nawet tysiące. Jednakże czy kiedykolwiek pomyśleliście o tym, iż w czasach prehistorycznych mogły się tu znajdować mityczne byty, sprowadzając na ten świat przedwiecznych? Istoty poza naszym rozumieniem zostawiłyby pod ziemią swojego Boga, który to czekałby na ten czas, kiedy dane mu będzie się wydostać z zamknięcia. Jednym z takich przykładów jest Wielki Przedwieczny, którego przez lata przedstawiano wieloma imionami. Mroczny Bóg, Patron demonów, Piekielny Bóg, Rzecz na Górze G'tanta, Tanotah, Gatan, G'tanta. Częściej jednak trafia się na jeszcze jedno imię, pod którym lepiej jest znany. Ghatanothoa. Skrajnie obrzydliwy potwór sprowadzony na ziemię z planety Xoth do ciemnej, wydrążonej jamy pod górą Yidgo w krainie K'naa, mieszczącej się na kontynencie Mu, za sprawą kosmicznej rasy skorupiaków z Yuggoth, zwanych Mi-Go. Na szczycie owej góry skorupiaki zbudowały wielką fortecę, w której zaczął rozwijać się jego kult. Skorupiaki po okresie paru stuleci zniknęły z jego okolic. Jedni twierdzą, że wyruszyły w dalsze podróże, inni zaś, że wrócili do Yuggoth. W ich miejsce jednak pojawił się człowiek. Nasi przodkowie zrozumieli bardzo szybko, z jak niebezpiecznym bytem mają do czynienia. Przez to postanowili kontynuować dzieło Mi-Go. Kultyści robili wszystko, co tylko potrzebne, śląc modły i składając ofiary, aby Ghatanothoa nie wyłonił się z krypty, niszcząc wszystko wokół siebie. Zapewne ciekawi was, jak wygląda ten byt. Jak dotąd nadmieniłem tylko, iż wygląd jego jest obrzydliwy. Jednak jest gdzieś bardziej szczegółowy opis tego bytu. Czy komuś udało się przelać ten obraz na kartkę? O dziwo tak, jest taki fragment. Wyłaniając się z ziejącej zapadni w krypcie cyklopów, ujrzałem tak niewiarygodną potworność, że nie mogłem wątpić w moc jej pierwowzoru, który zabijał samym widokiem. Nawet teraz nie jestem w stanie opisać go żadnymi słowami.
Mógłbym nazwać go gigantycznym, mackowatym, trąbowatym, o ośmiornicowych oczach, półamorficznym, plastikowym, częściowo płasko-nabłonkowym, częściowo pomarszczonym. Ale nic, co mógłbym powiedzieć, nie mogłoby nawet przybliżyć odrażającego, bezbożnego, nieludzkiego, pozagalaktycznego horroru, nienawiści i niewypowiedzianego zła, tego zakazanego pomiotu, czarnego chaosu. Gdy piszę te słowa, związany z nimi mentalny obraz sprawia, że odchylam się do tyłu, mdli mnie i przyprawia mdłości. Z innych pism wynika, jakoby miał posiadać tysiące macek, paszcz i organów czuciowych. Na dodatek aspekt ośmiornicy łączyć się miał z tułowiem słonia. Więcej opisów trudno znaleźć przez konsekwencje, jakie czekają śmiertelnika, który zobaczy potwora. Jakie konsekwencje? Czyżby ślepota? Niepoczytalność? A może nawet wybuch gałek ocznych? Interesuje was to. No dobra, powiem wam. Każdy, kto chociaż przez moment znajdzie się w zasięgu wzroku Gatanoty bądź jego wiernej podobizny, zostaje strawiony przez jego klątwę. W ciągu kilku minut ciało i ścięgna ofiary twardnieją, przybierając konsystencję wygarbowanej skóry i kości. Mózg natomiast i organy wewnętrzne pozostają w dobrym stanie, uwięzione w czymś przypominającym żywą mumię. Jedynym miłosiernym czynem, jaki możemy wykonać, by skrócić katusze ofiary, to zniszczyć mu mózg. Zaprawdę nikt nie powinien cierpieć bezkresnej wieczności w takim stanie. Widzenie Boga lub jego wizerunku, jak zgadzają się wszystkie legendy o odrodzeniu Yuggoth, oznaczało paraliż i skamienienie wyjątkowo szokującego rodzaju, w którym ofiara zamieniała się w kamień i skórę na zewnątrz, podczas gdy mózg wewnątrz pozostawiał wiecznie żywy, potwornie unieruchomiony i uwięziony przez wieki i szalenie świadomy upływu niekończących się epok beznadziejnej bezczynności. Aż przypadek i czas mogą dokończyć rozkład skamieniałej skorupy i pozostawić ją wystawioną na śmierć. Słyszymy o osobach opisujących jego wygląd, opisujących klątwę, jednak kto po raz pierwszy napomknął o nim w swych książkach?
Pierwsze pojawienie się Mrocznego Boga miało miejsce w kwietniu 1935 roku na łamach gazety Weird Tales, opowiadaniu pod tytułem Z otchłani czasu, napisanym przez Howarda Phillipsa Lovecrafta razem ze współautorką panną Hazel Heald w 1932 roku. Współpraca tej dwójki wyszła za sprawą dodatkowego zajęcia Howarda, czym było poprawianie opowiadań z gatunku weird fiction, które później zostało określone jako horror. Jednak ta współpraca nie wyglądała tak dobrze jak współpraca z Augustusem Derlethem. Cytując biografię Lovecrafta, jest bardzo mało prawdopodobne, by jedynie je wykańczał albo tylko proponował zmiany, które przeprowadzała Heald. Większość z nich, a może wszystkie, zostały oparte wyłącznie na podstawie planów ramowych i napisane niemal w całości przez Lovecrafta. Trzeba podkreślić, że pośród wszystkich tekstów poprawionych przez Lovecrafta, prace pisane dla Heald są najbliższe autorskim utworom. Wiemy więc, jak kończy jego ofiara, skąd tu przybył, jak wygląda. Co więcej, wiemy teraz, kiedy po raz pierwszy o nim usłyszeliśmy. Jednak co dalej działo się z nim przez następne lata? Czy kult utrzymał go w zamknięciu i czy utrzymuje nadal? Czy jednak uwolnił się na zewnątrz? Kult Gatanoty w krainie K'naa był wszechpotężny, aż do momentu zatonięcia kontynentu Mu, który do dziś skrywa się pod Oceanem Spokojnym. Mroczny Bóg został wtedy uwięziony w swej jamie. Zaś ślad jego kultu rozprzestrzenił się po Egipcie, Persji, Chinach, Afryce, Meksyku i Peru. Do dziś znaleźć go możemy na terenach Dalekiego Wschodu i wyspach Pacyfiku. Chwila, chwila, chwila. Czy to przypadek, że słyszymy o wielkim przedwiecznym, który uwięziony jest w Oceanie Spokojnym? Czy my już o kimś takim nie słyszeliśmy? Oczywiście, że słyszeliśmy. W Oceanie Spokojnym, zamknięty wewnątrz miasta R'lyeh, spoczywa Cthulhu. Co jeszcze może łączyć tych przedwiecznych? Jak myślicie? Oj, łączy ich dużo. Znacznie więcej niż tylko miejsce, w którym czekają na swój moment. Ghatanothoa jest jednym z wielu dzieci drzemiącego Cthulhu i potężnej matki Idych, zrodzony na planecie Xoth, tak jak kilku jego pobratyńców zjawił się na Ziemi, tak jakby większa siła przywiązała ich do swojego ojca.
Czasami, gdy wstrząsy tektoniczne wnoszą wulkan Gatanoty na powierzchnię wody, ów obraz zapowiada dzień, w którym uniesie się na nowo, razem z R'lyeh, aby już nigdy nie zatonąć ponownie. Co się wtedy wydarzy? Tego jeszcze nie wiemy, ale możemy podejrzewać najgorsze. Wiem, wiem, o co chcecie zapytać. Czy da się go unicestwić? Czy jest możliwość pozbycia się go raz na zawsze? Ze starych ksiąg nie znamy sposobu na pozbycie się Gatanoty na stałe. Jedynym sposobem, jaki możemy się przed nim bronić, to utrzymać go w zamknięciu i zrobić wszystko, by nigdy, ale to nigdy nie wyszedł ze swojej jaskini. To by było wszystko, co możemy dowiedzieć się o mrocznym bóstwie, Ghatanocie. Nie przestajemy jednak na tym i będziemy dalej drążyć głębiej, by kiedyś dowiedzieć się jeszcze więcej. Wy natomiast pozostańcie rozważni z tym, w jaką ciemność zaglądacie, aby czasem nie paść ofiarą klątwy. Dla własnego dobra omijajcie wyspy pomiędzy Nową Zelandią i Chile. Dla własnego dobra. Dziękuję za wysłuchanie nagrania o przedwiecznych bytach i nadnaturalnych istotach Howarda Phillipsa Lovecrafta. Jeżeli się podobało, zostaw po sobie komentarz, a może interesuje Was jakiś poszczególny przedwieczny, o którym chcielibyście usłyszeć. Piszcie na dole. Niemniej jednak życzę każdemu udanego wypoczynku i pamiętajcie, nie zaglądajcie w ciemność.
Fanglui Nglunaf Cthulhu Ria Ganaglftachen.